Ja myślę, że nie jest za późno, jeśli tu przyszłam. Chciałabym się nauczyć, dlatego że teraz są takie sytuacje, ja bez przerwy mam w telefonie spam. Przecież to jest takie niebezpieczne. A przynajmniej jakbym coś wiedziała, to by mnie ktoś nie wykorzystał, bo, bo wykorzystują stare babcie, no niestety. <laughs>
Temat tylko ogólnie jest nam dzisiaj znany, natomiast z tego napisu, który widzę na, na tym wielkim banerze, no to jest cyberbezpieczeństwo. I myślę, że bez względu na wiek, jaki my prezentujemy, a ja to już mam wiek zaawansowany, jak widać i może nie słychać, po prostu uważamy, że coraz więcej jest na świecie zdarzeń, które jakby czyhają na takich ludzi, którzy nie do końca są albo doszkoleni i dlatego między innymi jesteśmy tu dzisiaj na spotkaniu, bo dzisiaj, mówiąc szczerze, bez internetu, bez telefonu, smartfona i tak dalej, trudno jest się poruszać w świecie.
Pan się przedstawia, na, wchodzi na przykład na Messengera, no i tam z-, nawiązuje, filtruje. To takie zaczepki, co słychać, co robisz, o tak, pomału się rozkręca. No a później dochodzi do tego, żeby mu coś kupić za pieniądze. A ja przeglądam internet i spotykam go wśród oszustów.
To znaczy ja te podstawowe sprawy, a jednocześnie opłaty przez internet już od wielu lat prowadzę i stąd też dlatego te zabezpieczenia są bardzo istotne i mi się wydaje, że nigdy za dużo wiedzy, żeby zabezpieczyć się.
Ja zawsze mam chęć do wszystkiego, tylko mówię, że już za stara jestem. <laughs> A, do, a chęci są zawsze. <laughs>